Cześć, z tej strony Seba, witam Was w kolejnym odcinku vloga u mnie na kanale. E, nie było mnie od października, a że parę osób się pytało, czy będzie jeszcze coś na tym kanale się działo, to dzisiaj kręcę vloga i troszkę rzeczy powyjaśniam. Pierwsza sprawa, nawiązująca do ostatniego vloga, czyli od pierwszego września wystartował AleKanał na YouTubie. Możecie sobie tam oglądać transmisję live z wydarzeń w tej chwili sportowych, ale mam nadzieję, że już niedługo dojdą jakieś kulturalne i inne rzeczy. Wywiady z osobami bardziej i mniej znanymi, chociaż to odwrotnie powinno być mniej i bardziej znanymi, nieważne. <laughs> W każdym razie tam się rozwija bardzo fajnie. E, ostatnie filmy nagrywałem u mnie w studio w piwnicy. To studio zostało trochę przebudowane na potrzeby AleKanał. W tej chwili przebudowuję w taki sposób, żeby się dało robić zarówno produkcję na AleKanał, jak i do mnie na kanał Świat Seby, więc jeszcze troszkę cierpliwości. E, bo nie wiem, czy będę chciał wracać do pierwotnego układu warsztatu Seby u mnie w warsztacie, bo tam, no chyba, że się uda mi tam na tyle uporządkować graty, żeby wejść z kamerą. No nie wiem, to jeszcze jest sprawa rozwojowa. W każdym razie, a propos Ale Kanału, to od stycznia wystartowało radio AleKanał. Link do niego będzie się znajdował w opisie pod filmikiem. Założenie radia miało na celu wypromowanie artystów związanych z Pomorzem, związanych z Kaszubami w taki sposób, że ktokolwiek, o którykolwiek porze wrzuci to radio, to ma pewność stuprocentową, że słucha kogoś tak zwanego lokalsa tutaj, tak, Kaszuby, Pomorze i najbliższa okolica. E, chwaszczyno korki przede mną, także stoję, troszeczkę wolniej się poruszam dlatego. A to tak tytułem wtrętu. No, w każdym razie wracając do radia, to w tej chwili, jeżeli ktoś z Was zajmuje się produkcją muzyki, jest, ma zespół, chciałby się podzielić swoją twórczością z szerszą opinią, my za darmo jesteśmy w stanie to wypromować. Szczegóły będą się znajdowały na stronie radia, która jest też podlinkowana w opisie pod tym filmikiem. Także sami widzicie, ale kanał trochę tutaj się zaczyna rozrastać i, i w sumie fajnie, bo fajnie robić fajne rzeczy, które mają fajny feedback. A wracając na mój kanał, jak widzicie, ładne słoneczko dzisiaj świeci. Tak, zrobię tutaj ładne zdjęcie, żeby nie było. Tak.
No i wracając do kanału Świat Seby, czytam Wasze komentarze pod różnymi moimi filmikami i tak właśnie się zastanawiam, żeby mm, zebrać jakąś część tych komentarzy i zrobić tak zwanego faka w odpowiedzi na te pytania. Jeżeli są jakieś pytania, których jeszcze nie zadaliście, bo nie było okazji, to zapraszam też do komentowania pod tym filmikiem. No i jak będzie odpowiednia ilość tych pytań, to zrobię to wszystko w formie ładnego faka, bo czasem widzę, że niektóre pytania się powtarzają, niektóre pytania łatwiej, łatwiej jest pokazać niż opisać, więc tutaj myślę, że będzie wilk syty i owca cała. A wracając właśnie do tego słoneczka, o którym przed chwilą mówiłem, to też będę chciał zrobić kolejny odcinek w ramach swojego prosumenctwa, w ramach fotowoltaiki, którą posiadam na dachu, bo w tej chwili jest okres taki lutowy, styczeń minął, najgorszy miesiąc w postaci grudnia też już minął, więc już można jakieś pierwsze wnioski porównawcze, gdyż jest to początek roku, drugi z kolei, od czasu jak robię zapis wartości. Będzie można na przykład porównać, jak to jest u mnie z uzyskami, ale myślę, że to jest osobny odcinek. Także jeżeli na to czekasz, to już niedługo będzie na tym kanale o tym mowa. A ja właśnie wracam do domu tutaj po robocie i co? I myślę, że w tej chwili tutaj bardziej Was nie będę zanudzał. E, może jeszcze wtrącę jedną rzecz. Jest taki trailer filmu Good Guys. Pierwszy sezon niedługo będzie na YouTubie dostępny. Na razie z, e, mogę tylko zdradzić rąbka tajemnicy, że w drugim sezonie mój głos pojawi się pod przynajmniej jedną z postaci. Ale na razie nie będę więcej mówił. Linka też dam w opisie pod tym filmikiem. A jeżeli Tobie się generalnie ten kanał widzi i chcesz, żebym dalej nagrywał, zostaw kciuka, bo to jest bardzo fajna informacja, że to, co robię, ma sens. Eee, subskrypcja bardzo mile widziana. I co? Jeżeli oczywiście coś byś chciał bądź chciała, żebym poprawił w przyszłych filmikach, to jak najbardziej korzystaj z komentarzy, bo po to one są. Tutaj fajnie jest mieć interakcję z Wami. No ja sobie tworzę na swoich zasadach, ale na zasadzie, jeżeli coś jest z boku źle widziane, to fajnie jest czasem zwrócić uwagę, bo ja lubię konstruktywną krytykę. A ten filmik myślę, że nie będę za bardzo przedłużał, bo myślę, że na tę chwilę rozładowałem wszystko, co chciałem powiedzieć. Będą kolejne vlogi, jak tylko coś będzie do pokazania bądź powiedzenia. A na razie po prostu zbliżam się tutaj do czoła tego koreczka codziennego w Chwaszczynie. Jestem przy rondzie. Zaraz będę odbijał na Żukowo. I co? Będę się z Wami na razie żegnał. To no, tak, za, za, na rondzie drugi zjazd, jak mi tu właśnie powiedział. Zapraszam jeszcze raz do komentowania, do subskrybowania i do lajkowania, a ja się z Wami żegnam. Cześć!